Hej, cześć, witajcie na naszym magicznym kanale. Ostatnio otwieraliśmy Pixel Boxa związanego z Harrym Potterem, a dzisiaj otworzymy sobie kolejnego Wizarding Trunka, który dopiero co dzisiaj przyszedł do nas. Zapraszam na film. No to tak jak ostatnim razem, użyjmy naszej różdżki i spróbujmy wyczarować sobie nasze pudełko. Raz, dwa, trzy. Hop. No i pięknie. Tym razem udało się bez żadnych niepotrzebnych wyczarowań. Nie ma psa, nie ma niczego innego wyczarowanego. Mamy po prostu nasze pudełko, więc zabierzmy się za nie. Mamy też nóż. A wy, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, a chcecie więcej, zróbcie to, nie pożałujecie. Będzie więcej Wizarding Trunków w najbliższym czasie. W drodze jest już kolejny, więc myślę, że za tydzień będzie kolejny. My dokonamy tutaj jeszcze jednego cięcia. Pudełko mamy już otwarte, jak widać. Jeszcze na szybko powiedzmy sobie, co na nim mamy. Mamy na pudełku klauna, kota z dynią, jakieś szczęśliwe dynie, podskakujące żelki. Z boku mamy jakiegoś cudotwórcę magika, lemonowe e, marzenia ciasteczkowe. Widać, że tematyką jest Halloween, Trick or Treats. Zresztą ja dobrze wiem, że taki jest temat tego pudełka. Dlatego wkoło mamy jakąś magię, zresztą zawsze jest to magia, ale mamy dynie, cukierki, słodycze, jakąś krew dla wampirów. No wiadomo, to jest pudełko, które przychodzi z dużym wyprzedzeniem. Powinno być około Halloween, ale wiadomo, Wizarding Trunk nie chce się spóźnić z tym wszystkim. Mamy nasze pudełko, otwórzmy i zobaczmy, co jest w środku. A raczej nie chcę oczywiście patrzeć, co tu jest, więc odłóżmy sobie pudełko całkiem na bok.
O, i teraz jest super.
I jest super, tak jak słychać. Pierwszym przedmiotem, jaki mamy tutaj, jest kartka mówiąca o, o nawiedzonej talii kart. I mówi nam w skrócie, że każda z kart, prawdopodobnie w talii, którą znajdziemy gdzieś w środku, jest w jakiś sposób znaczona z tyłu, co daje nam duże możliwości, żebyśmy po prostu dali komuś tą talię kart, kazali wybrać jedną kartę i nie pokazywać nam, a my możemy zgadnąć, co to jest za karta. Ale dojdziemy jeszcze do tego. Na razie widzę, że po prostu mamy jakby takie omówienie wszystkiego, a cała otoczka wokół tej kartki mówi, że prawdopodobnie przedmiot czy przedmioty pochodzą z e, magicznego sklepu Weasley'u. To, to jest nasz pierwszy przedmiot, pewnie do niego jeszcze wrócimy. Wciągnijmy sobie kolejny, który, który wyjątkowo, dopiero co mówiłem na Pixelu, że Wizarding Trunk zrezygnował z koszulek na rzecz innych rzeczy. Widać, tym razem koszulka była czymś, co chcieli dodać do pudełka i dodali. Zazwyczaj koszulki zostawiam na koniec, ale była na wierzchu, więc przejdźmy do niej najpierw. Wy zobaczycie pierwsi.
A teraz ja zobaczę, co to za koszulka. I zobaczmy. Wow! Dead Day Party. <laughs> Impreza e, Dnia Śmierci. <laughs> e, Witch Music by The Ghostly Music and Soul Orchestra. Taka koszulka idealna na Halloween, wydaje mi się. Po prostu dzień imprezy zmarłych, e, muzyka przez tych i tych. <laughs> No, myślę, że na Halloween może się nadać. Co prawda nasze plany na Halloween w tym roku są troszkę inne, ale czy ten, czy następny rok koszulka jest idealna. To mamy naszą koszulkę. Przejdźmy do następnego przedmiotu. Dużego przedmiotu, którym jest torba. Wydaje mi się, że tak. To jest torba na zakupy z czekoladowych żab i różnych słodkości. I z tego co widzę, ta magiczna torba z magicznymi słodkościami przedstawia kremowe piwo, wijki, jakieś lizaki, pierożki, e, żelki, fasolki wszystkich smaków. No to jest po prostu taka najbardziej słodyczowa torba i nie wiem, czy jest w zamiarze, żeby do tej torby zbierać cukierki. Jeśli tak, to musiały być to naprawdę duże cukierki. No chyba że ktoś wrzuca wam więcej niż cukierki, nie wiem, łopatę śniegu. Ale torba jest pojemna. Na zakupy może też się nadać. Na pewno ludzie w Biedronce, Lidlu lub innych sklepach, które na, mamy w Polsce, będą zdziwieni na taką torbę. <laughs> Dobrze, przejdźmy do następnych przedmiotów. Jest ich dzisiaj bardzo dużo i wydaje mi się, że to jest ten przedmiot, o którym mówiłem na początku. To będzie talia kart wspomniana w tej instrukcji tutaj. I to się zgadza. Ta talia pochodzi ze sklepu Wesleyów, czyli magicznych sztuczek Wesleyów. Nie pamiętam dokładnej nazwy tego sklepu. I jest to nawiedzona talia. Na samym opakowaniu mamy kod Q R, tak samo na instrukcji w tym miejscu. Otrzymujemy nie tylko talię, ale i możliwość nauczenia się, jak z niej korzystać, zarówno przez instrukcję obsługi na kartce, jak i prawdopodobnie filmiki, bo myślę, że kod Q R będzie prowadził do jakichś filmików. Zobaczmy, jak wyglądają same karty, bo wydaje mi się, nawet widzę. Karty są bardzo ładne. Wyciągnę dwie losowe. I to, co mówi nam instrukcja, to fakt, że jeśli weźmiemy takiego waleta, dla przykładu Jack, czerwone serce, czyli walet. I jeśli obrócimy sobie kartę i spojrzymy w ten róg, tu na górze, Widzimy, że koło, że to koło wskazuje taki mały biały kwadracik, który idzie po skosie w prawo do góry.
Tak.
To oznacza, że to jest walet. Dodatkowo tutaj na tych koniczynkach pierwsza od kółka nie ma białego środka. Jest skierowana do góry. To oznacza, że to jest czerwone serce. W innych przypadkach byłoby tak, że to druga koniczynka jest pusta bez kropeczki w środku, albo ta, albo ta. Zależnie od tego, która nie ma kropeczki w środku, to mamy inny kolor. A kółko, zależnie w którą stronę jest obrócone, wskazuje po prostu na inną kartę. No i dzięki temu jesteśmy w stanie określić, co to za karta, nawet jeśli ktoś pokazuje nam tak kartę i mówi zgadnij co to. Skoro mamy film i mówi nam o trzech różnych sztuczkach w instrukcji, to nie jest jedyna sztuczka. To jest ta, ta, którą podają nam na instrukcji obsługi tutaj. Przejdźmy do kolejnego przedmiotu. Mamy tutaj woreczek. Już taki woreczek kiedyś mieliśmy i na pewno jest w nim przypinka. Ostatnio ten woreczek był koloru czerwonego. Także pewny jestem, że w środku jest przypinka, zresztą nawet czuję, że to jest przypinka. Wyciągnijmy przypinkę ze środka, woreczek odłożymy sobie tutaj. Przypinka, czy raczej zastępstwo za przypinkę tym razem, to moneta. I to dość ciężka moneta, mająca trik na jednej stronie ze śmiercią i treat z żabą na drugiej stronie. Więc mamy trick or treat. Treat. Nie powiem, jest to, jeśli to jest zastępstwo za, za naszą przypinkę, to jestem bardzo szczęśliwy. Przypinki Wizarding Trunka są bardzo dobrej jakości, są nietypowych kształtów, jak zresztą widać gdzieś tutaj. Ale moneta, moneta to coś nowego. To był mniejszy przedmiot. Zobaczmy, czy mamy jeszcze coś małego. Następny przedmiot. Kolejny woreczek. Tym razem zielony. Może tym razem to będzie przypinka. Czyli nie zrezygnowali z przypinek. I czuję pod palcami, że jest trochę większym przedmiotem, więc i płaskim. Bardziej płaskim czuję przypi- zapięcia. Tak to będzie przypinka. I ta przypinka jest sklepem z... Jest to sklep Bergina i Bergsa, czyli sklep z takimi bardziej mrocznymi rzeczami. Także widzę, że na tej przypince mamy B B, dlatego domyślam się, że to Berging Bergs. Duża, bardzo duża, no ale takie Wizarding Trunk robi i mnie się podobają. Dalej. Widziałem, że mamy tutaj taki malutki element. Będzie pewnie do wykorzystania do czegoś innego, bo mamy, mamy świeczkę na baterię, która świeci. <laughs> Ale do czego tea-lightcik będzie? Dowiemy się może za chwilę. I mamy takie pudełko. Na pudełku mamy napisane Blasted Bonbons. Mamy wybuchające cuksy. Każdy z nich wybucha innym smakiem u nas w ustach. Jest to <laughs> ciekawe, ciekawa zapowiedź. Jak nic ze sklepu Wesleyów.
I mamy tutaj takie cukierki wyglądające trochę jak piłeczki? Piłki? Coś takiego. Uff, pachnie bardzo słodko. Weźmy taki kolor, którego jest tu najwięcej, czyli czerwony. Ma literkę S na sobie. Wygląda trochę przez tą literkę S, jakby to był po prostu Skittles, ale jakby taki rozsadzony Skittles. Zobaczymy. Czyli to, co tutaj czujemy, to są po prostu Skittlesy. To, co zazwyczaj jest w środku Skittlesa, jest tutaj takie jakby rozsadzone. Więc to, co jemy, to są takie Skittlesy w formie wysadzonej. I tu się zastanawiam, bo oczywiście przebyły swoją drogę, czy te Skittlesy tak wyglądają i tak mają wyglądać, czy one powinny przyjść do nas w takiej formie jeszcze cała czerwona, na przykład cała brązowa i w ustach nam powinny tak wybuchać. Dobrze, sprawdziłem, potwierdziłem. Te cukierki tak powinny wyglądać. One są takie jak je, jakby wybuchnięte. Pudełko jest bardzo ładne, na pewno pójdzie na półkę i będzie ją zdobiło gdzieś, myślę tutaj, może gdzie indziej, zobaczymy. Naszym następnym pudełkiem są wymiotki, <laughs> czyli magiczne pudełko Lessera wynalezione przez Weasleyów. I są to kamyczki wymiotujące, które ratowały życie niejednemu uczniowi podczas zajęć, kiedy musiał się zerwać gdzieś, uciec. Brało się taki jeden kamyczek, zjadało go, wymioty gwarantowane, natychmiastowe wyjście z lekcji także. Więc jeśli chcecie się urwać z lekcji, to jest najlepszy produkt dla was. To są najlepsze cukierki gagowe dla tych, którzy kochają dobry śmiech. Te żywe fioletowe i zielone cukierki mogą wyglądać niewinnie, ale nie daj się zwieść. Mają moc wymiotowania, która wprawi wszystkich w osłupienie. Idealne na imprezy, żarty lub po prostu dodając trochę głupiej słodyczy do twojego każdego dnia. Rzygające kamyki to niezbędnik każdego żartownisia i dowcipnisia. Więc weź butelkę już dziś i przygotuj się na chichot. Przy każdym kęsie wywołują wymioty. Śmiech gwarantowany. Rozstrój żołądka nie jest wliczony w cenę. Otwórzmy sobie delikatnie i zobaczmy, co jest w środku, bo wydaje mi się, że to nie jest żaden kamień, <laughs> ani, ani nic w tym stylu. Raczej właśnie podejrzewałbym coś w rodzaju eliksiru, albo to są faktycznie kamyczki. To są faktycznie kamyczki wymiotkowe zabutelkowane, więc to nawet nie jest eliksir, to jest coś, powiedziałbym, pomiędzy. Chcecie, bierzecie taki jeden kamyczek do ust, tak jak mówiłem, wymioty gwarantowane. Spodziewałem się oczywiście jakiegoś pudełka ze słodyczami, z czymś takim. Oczywiście to, co tutaj mamy, nie jest do spożycia przez nas. Jest zapieczętowane, zamknięte, to jest po prostu ozdoba. Literka W wskazuje na to, że jest to produkt Weasleyów. Dobrze o tym wiemy. No i tak się prezentuje cała taka buteleczka wymiotków. Następne pudełko jest duże. Mamy tutaj koszmar w pudełku.
Zobaczymy, co w tym pudełku faktycznie jest. Z boku mamy dwie uwagi. Przeczytałem obie i widzę, że są różne. Z jednej strony mamy napisane: uwaga! Przećwiczyć zaklęcie odsyłające przed otwarciem pudełka. Druga uwaga. W pudełku znajduje się magiczne zwierzę, które transformuje się w coś, co, czego boisz się najbardziej. Mówiąc inaczej, wydaje mi się, że to pudełko powinno zawierać bogina. Bo bogin działa w ten sposób, zamienia się w to, czego boimy się najbardziej. Boję się otworzyć. <laughs> Na razie nic się jeszcze nie stało. Mamy za to.
Styropian!
No i zobaczmy, co kryje nasz styropian. Nasz styropian faktycznie kryje coś, czego boi się bardzo duża ilość ludzi. Kryje on klauna. Nie znam ludzi, którzy jak byli mali, nie bali się klaunów. Mnie to... U mnie trwało to bardzo długo. Nie lubiłem chodzić do cyrku, szczególnie jak chodzili, chodzi o klauny. No i faktycznie, jak tak na niego patrzę, no złe wspomnienia wracają. Jest strach. Mimo że to zwykły klaun, no nie wiem, klauny mają coś w sobie, że, że boimy się ich po prostu. Powinny cieszyć i bawić, a boimy się ich. Cool. Jeśli ktoś oglądał film, a szczególnie czytał książkę To Stephena Kinga, to na pewno wie, o co chodzi. Mamy tutaj, wracając do normalności, jeszcze jedno pudełko. Jedno z tych takich tajemniczych pudełek. Mamy gąbkę, tym razem nie styropian. Oznacza to, że jest tu coś, co mogłoby się pobić. I w środku mamy chyba coś, do czego użyjemy tego tea lighta. Jest to dynia. Idealny przedmiot do wystroju na Halloween. Teraz rozumiem, dlaczego te wszystkie przedmioty w tematyce Halloween już teraz przychodzą. Po prostu pozwalają nam dobrze przygotować się na imprezę halloweenową. Patrz, załączymy sobie tego. Wciśniemy do środka. Zgasimy lampę. Nie wiem, jak dobrze to widać, ale jest, jest dynka. Świeci. Dlatego, że tea light nie jest światłem jednostajnym, dodaje to trochę klimatu. No i położenie takiej dyni lub kilku, bo mamy podobne, zrobi naprawdę dobry klimat, jeśli chodzi o Halloween, imprezę halloweenową. No i uprzedzali nas w mailach, jeśli chodzi o Wizarding Trunk, że tym razem pudełko będzie nieco większe, muszą je wysłać w specjalny sposób i nie dziwię się, mamy koszulkę, mamy cukierki, yy, wymiotki, klauna, jakieś karty, a do tego jeszcze mamy Naszą stronę, której w teorii miało nie być. Podobno miało być robiona w formie, w formie elektronicznej, ale widzę, że tym razem stwierdzili, że zrobią dwa w jednym, czyli dali nam stronę, a z drugiej strony plakat klauna. Powiedzmy, że wersja elektroniczna dalej jest, bo z tego co wiem dalej jest, ale dodatkowo mamy po prostu plakat, który też jest stroną papierową. Jest to dobre rozwiązanie, bo zamiast dać plakatu i pustej drugiej strony, mamy stronę z wyjaśnieniem, co mamy w pudełku, plus plakat. No i jak widać na plakacie mamy naszego klauna, bardzo podobnego. Mamy stronę eliksiru, stronę numer dziewiętnaście dwadzieścia. Eliksir to butelkowany koszmar. I z tyłu oczywiście jak zawsze mamy ostrzeżenie. Ostrzeżenie mówi, powoduje intensywne koszmary. Należy zapoznać się z tą ulotką, zanim spożyjemy, bo może powodować stałe psychologiczne urazy. Nasz następny przedmiot to po prostu kartka. Kartka, którą możemy komuś wysłać. Jest to kartka pocztowa oczywiście. A z przodu mamy Dementora, tiarę przydziału, trochę dyni i napis, który każdy fan Harry'ego Pottera, a szczególnie trzeciej części, powinien kojarzyć. Jest to napis Something Wicked This Way Comes. Na bok. I naszym ostatnim przedmiotem oczywiście jest żongler. Czyli standardowo, jak w każdym boksie, albo raczej w większości, mamy żonglera, mamy oczywiście horoskopy, jakieś krzyżówki, reklamy, świecące różdżki w ciemności. Standardowy żongler do poczytania, do obejrzenia. Nawet jest subskrypcja na żonglera z tyłu. trzydzieści osiem procent zniżki. Tak prezentuje się nasz cały boks, łącznie z plakatem. Nieprzypadkowo mam go w ręce, bo z tyłu mamy oczywiście opis tego, co znajduje się w pudełku. Jeszcze pokrótce powiem, co to było według opisu. Myślę, że wszyscy wiemy, ale jednak. Po pierwsze, mamy latarenkę w kształcie dyni z wielkiej sali. Drugi punkt, Enchanter, czyli żongler, magazyn żongler, który mamy tutaj. Po trzecie, wybuchające bombony. Po czwarte, Nightmare Clown, czyli nasz koszmarny clown, którego wszyscy się boją. Piąte, wymiotki. Szósty punkt, kartka Something Wicked This Way Comes. Siódmy punkt, Trick or Treat Coin, czyli nasza moneta Trick or Treat. Ósmy, e, Borgingenberg e, pin, który znajduje się tutaj. Dziewiąty punkt to jest nasza koszulka, zaduszek, czy tam Dnia Śmierci, czy imprezy Dnia Śmierci. Dziesiąty punkt to jest nasza torba na, na słodycze. Jedenasty punkt, strona butelkowanego koszmaru. I dwunasty punkt to nasze nawiedzone karty. Razem z plakatem mamy tutaj trzynaście przedmiotów. No i z racji, że to jest halloweenowy e, box, to nie dziwię się, że przedmiotów jest łącznie trzynaście. No to tak prezentuje się nasz całe, nasze całe pudełko, trzynaście przedmiotów, tak jak mówię, to takie halloweenowe na pewno. Samo pudełko jest niesamowite, jest jednym z lepszych pudełek, jakie mieliśmy do tej pory. Zaraz po tych zawodach, które były jakiś czas temu.
Co prawda, przez jego ilość przedmiotów musieliśmy zapłacić więcej, bo przyszło U P S-em zamiast pocztą. No i kosztowało nas to troszkę więcej, aczkolwiek wiem, za co płacimy. Po prostu wszystko jest wspaniałej jakości, wszystko jest ładnie wykonane. No, widać dużą jakość i duże poświęcenie do detali, jeśli chodzi o taki halloweenowy box. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co z tego pudełka podobało wam się najbardziej. Ja jestem ciekaw, sam jeszcze muszę po prostu ochłonąć i pomyśleć, ale no clown, mimo że przerażający, jest jednym z chyba ciekawszych przedmiotów dla mnie, tak, tak na szybko mówiąc. I będzie się na pewno dobrze prezentował na, na półce. No ale to jest tylko jedna rzecz z wszystkich. Powoli będę się z wami żegnał. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Koniecznie subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Widzimy się za tydzień w kolejnym Wizarding Trunku, jeśli się nic nie zmieni. Do zobaczenia, pa pa!